Cześć kochani, dzień dobry, zapraszamy na nowy film. Dzisiaj temat schodów, schodów strychowych oczywiście, bo jak wiecie, budujemy dom parterowy. No i taki krótki film dotyczący tego, jak je zamontujemy, jaki mamy na nie plan, może też jakieś przebitki z samego montażu, ale też głównie chciałabym Wam pokazać te schody, bo są one troszeczkę inne niż takie standardowe, które zazwyczaj się kupuje. Były one droższe niż standardowe, no i tutaj chcielibyśmy też się skupić na tym, czy warto. Dobra, może przejdę do pokazywania, żeby już nie przedłużać. Tak wyglądają nasze schody. Są to schody z firmy Fakro. No i tak, generalnie myśleliśmy, czy warto dołożyć. One kosztowały około 1300 zł. Na stronie producenta są one znacznie droższe, około 2000, a gdzieś tam w sklepach internetowych albo na Allegro można je dostać zdecydowanie taniej. No i jeśli chodzi o wykonanie, no są naprawdę mega porządne. Każdy element widać, że jest dosyć mocno dopracowany i są wykonane z dobrej jakości materiałów. Jak możecie zauważyć, są to schody metalowe, czarne. No i tak, są to schody nożycowe. Skąd taki wybór? No, podobały nam się ze względu na to, że są one po prostu rozsuwane, czyli nie wygląda to w ten sposób, że najpierw rozkładamy pierwszą część drabiny i drugą część drabiny, tylko po prostu ciągniemy te schody i one się wysuwają. Tutaj aktualnie są one zabezpieczone, ale pokażę Wam, jak to będzie wyglądać. W zestawie zaraz pokażę, co było, ale no mniej więcej będzie to wyglądało tak, że one się po prostu rozkładają, składają i rozkładają. Są to schody nożycowe, metalowe, dosyć, tak jak mówię, porządnie wykonane. Na pewno ogromnym plusem będzie też to, że nie będą się tak brudzić, bo jeżeli są schody drewniane i podczas budowy się po nich chodzi, to one później już naprawdę wyglądają mega słabo, <laughs> jakby były używane przynajmniej przez kilka lat. A na tych na pewno nie będzie takiej sytuacji. Ok, jeśli chodzi o rozmiar, to jest to 120 na 70. Chcieliśmy trochę większe, 90 nawet, bo rozstaw naszych wiązarów ma 90 cm, ale to chyba były największe, jakie były. Co ciekawe, są to schody LST, czyli one no, mają być troszeczkę bardziej, mniej przepuszczać ciepło, a w zasadzie zimno niż zwykłe schody.
Dla zainteresowanych to jest dokładny model tych schodów, tutaj parametry techniczne. Myślę, że to powinno wystarczyć, jeżeli ktoś będzie chciał zakupić taki sam model. No i teraz tak, jaki mamy plan na montaż? Plan jest taki, żeby zrobić skrzynię z płyt OSB. Już tutaj jakieś części mamy docięte. Wrzucimy Wam przebitki, jak to było zrobione. No i tutaj był taki dodatkowy element, który pozwalał na to, że można zawiesić te schody na suficie. Wedle instrukcji to wygląda tak, że można to powiesić na suficie żelbetowym. My początkowo myśleliśmy, że jest to jakiś element konstrukcyjny, który tam trzyma całą tą konstrukcję. Jak się okazało, nie, można to na spokojnie wyciągnąć. Kontaktowaliśmy się z producentem. By nam przeszkadzały, ponieważ jak tutaj chcemy przyczepić z jednej i z drugiej strony płyty OSB, no to przez to, że to odstaje, tutaj jeszcze były 4 śruby, powstałaby nam niepotrzebna szpara. Więc postanowiliśmy to zdjąć. Natomiast jest to bardzo fajna opcja dla osób, które chcą ewentualnie powiesić takie schody. Tutaj jest to na instrukcji narysowane, że taka opcja też jest. Natomiast no, my się zdecydujemy na inną formę montażu. Też nie wiem, czy na wiązarach można by to było powiesić, czy tylko na jakimś stropie żelbetowym. No my w każdym razie decydujemy się na płyty OSB. Jeśli chodzi o to, co było w zestawie, to były to właśnie te elementy montażowe, zestaw montażowy, żeby to zamontować na haki. Swoją drogą zastanawialiśmy się, czy zaufać czemuś takiemu i powiesić to tylko na takich szpilkach. Dodatkowo są oczywiście w zestawie listwy maskujące, co jest bardzo fajną opcją, bo w tych tańszych schodach tego nie ma i później trzeba kombinować, żeby to dobrze wyglądało. Tutaj już wszystko jest w zestawie, są te listwy i są takie narożniki, także na pewno będzie to estetycznie wyglądać. My będziemy montować te schody w garażu, więc no, teoretycznie nie musiałoby być tych listew, ale no, garaż też może wyglądać fajnie. W zestawie była też, nie wiem jak to się nazywa, tyczka, rurka, <laughs> coś do otwierania tych schodów. No i pokażemy jeszcze, jak te schody wyglądają z drugiej strony, bo to na pewno może kogoś interesować, <laughs> szczególnie kobiety, jak te schody będą wyglądać z drugiej strony. Tak skrzynia wygląda z drugiej strony, to jest element, który będzie widoczny na suficie. Ten plastikowy element biały mógłby być troszkę inaczej zakończony, ale tak też jest w porządku. Niektóre schody mają tylko dziurę.
Więc wyglądają naprawdę całkiem fajnie. No i co? Na początku jesteśmy zadowoleni z tych schodów, jak wyglądają. Zobaczymy, jak się będzie montować. Wiemy też, że zwykłe schody bardzo często przychodzą w częściach. Te akurat no, przyszły w całości. Zobaczymy, jak się je będzie montować na górze, ale mamy podnośnik, więc mamy nadzieję, że wszystko się uda. I jeśli chodzi o montaż, to w naszym przypadku trzeba było zmierzyć rozstaw wiązarów. U nas jest to 94,4 cm. Pokażę Wam, jak to wygląda. Decydujemy się, tak jak już wspominałam wcześniej, zamontować te schody w garażu. Dokładnie w tamtym miejscu. Tutaj mamy trochę materiałów już porozkładanych, więc jest mi ciężko to pokazać, ale będzie to tam na końcu. Tutaj mamy w planach jakiś stolik z lampką, z ewentualnymi półkami. Tu będzie miejsce na samochód albo na inne klamoty, a tam na tamtym wiązarze właśnie chcemy zamontować te schody. Producent mówi, że ta cała ściana, na której są zamontowane schody, musi się otwierać pod kątem 90 stopni. Tak więc, żeby na tamtej ścianie zrobić sobie jakieś półki, czy jakieś, no po prostu wykorzystać tą ścianę do czegoś, odsuniemy się z tymi schodami troszeczkę bliżej, czyli gdzieś tutaj. I jak widać, już zdemontowaliśmy kabel, bo tam akurat był jeden kabel zaplanowany. Przesuniemy go sobie trochę bliżej albo wrzucimy na strych, to jeszcze zobaczymy. No i tak, rozstaw tego wiązara to jest 94,4, tak jak mówiłam. Schody mają 70 na 120. Warto dodać, że jak zmierzyliśmy je, to wymiar rzeczywisty to jest po 2 cm mniej, czyli 68 na 118, więc to też trzeba by było uwzględnić. Tak więc brakuje nam tutaj kilkanaście centymetrów. No i dlatego robimy skrzynię, żeby te schody obniżyć. Z racji tego, że jeżeli montujecie takie schody, to cały ten wyłaz, ten dół powinien się licować z sufitem. Dlatego też warto wymierzyć sobie, gdzie będziecie mieli profile, tą obrysówkę u deki. My tam sobie zaznaczyliśmy już miejsce, gdzie będzie ten profil szedł i od tego profila odmierzamy sobie wysokość, gdzie będziemy te skrzynie montować, a później do skrzyni te schody. Jeśli chodzi o sam montaż, to też damy dodatkową belkę, która stoi tam jako taki wspornik. Też będziemy ją przywiercać do wiązarów, no bo tak jak mówiłam, miejsca nam troszeczkę tam jest za dużo. Pokażemy Wam na przebitkach mniej więcej, jak to wygląda i jak to będziemy montować. Na ten moment musimy się zająć zbijaniem skrzyni. Część elementów mamy już dociętą. Jedna deska chyba jeszcze musi być dokończona, czy dokładnie pomierzona i będziemy wtedy działać.